Nie do wiary, że to już czwarty dzień września. Taki pracowity tydzień się zaczął, więc myślę, że Państwo czekają na weekend. Weekend już się zbliża powolutku.
Tak jest. Witamy Państwa bardzo serdecznie w najlepszej śniadaniówce w Polsce, Beata Tadla.
I Tomek Tylicki.
Witamy widzów telewizyjnej Dwójki, TVP Polonia, więc pozdrawiamy cały świat, a także internautów. Przypominamy, że dzięki bezpłatnej aplikacji TVP Go mogą nas mieć Państwo w swoich urządzeniach mobilnych zawsze i wszędzie. Nie polecamy tego uczniom, bo do szkoły telefonów raczej nie zabieramy.
Tomasz serdecznie wita dziś również wszystkich posiadaczy ogródków i działek, ponieważ jest masz najkrótszy staż z naszej ekipy, jeśli chodzi o posiadanie ogródka, więc jeszcze masz mnóstwo entuzjazmu w sobie.
Mam. Ale coraz większy talent. Dzisiaj jest w ogóle Światowy Dzień Pozyskiwania Talentów.
Naprawdę? To ja cię pozyskałam.
Tak, tak. Pozyskałaś mnie, a ja mam inny talent.
Tak, i dzisiaj obchodzę swoje święto.
I Państwo ten talent już bardzo dobrze znają. To jest nasz talent kulinarny, Kuba Steuermark, który dziś będzie wszystkie ciekawostki i tajemnice ujawniał związane z bakłażanem.
Zapraszamy!
Bakłażan,
Dzień
Dzień dobry, Kubo.
oberżyna lub nazwany, chyba tylko tyle, nie?
dobry, mistrzu.
Bakłan oberżyna po prostu.
A która to godzina, Tomku?
A przed 8.
My coś z zegarka nie mamy.
To nic.
7:52. O. 7:52, pytanie na śniadanie, ale teraz będziemy rozmawiać o nocnej prohibicji.
Tak jest. Będzie o piciu, a właściwie o niepiciu, bo mieszkańcy Warszawy zdecydowali na razie w takim ankiecie, głosowaniu, że chcieliby w większości, w tej lwiej części, żeby nikt nie sprzedawał alkoholu, a przynajmniej nie w punktach takich typu sklepy, bo gastronomia od razu tak, albo stacje benzynowe, nikt nie sprzedawał alkoholu.
To były konsultacje społeczne. Albo stacje benzynowe.
Między 22 a 6 rano te rozwiązania wprowadzili już w innych dużych miastach.
Jak się sprawdzają?
Lokalny biznes no jest trochę na nie.
Hmm?
Ale jak się sprawdzają właśnie w tych miastach, dlaczego takie zmiany zachodzą i czy powinniśmy się do tego przyzwyczaić? O tym już teraz.
Dzień dobry,
No, dzień dobry,
No.
Grzesiu, dzień dobry, zobacz.
dziękuję.
Widzisz, jak zadbaliśmy o ciebie?
Teraz będzie trudniej mi mówić, słuchajcie. Mam już od razu, to za chwilkę wezmę, zostawmy to jeszcze na sekundę, ale wygląda to bardzo apetycznie.
Teraz jedz, jedz i mów. Dobrze, dobrze.
Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, zaczynamy od Igi Świątek, która kolejne sukcesy.